Witam serdecznie, Krzysztof Gasparski, ProCam Polska, dwudziestego kwiecień dwa tysiące piętnastego, kolejna odsłona naszych, naszego takiego forum doradczego. Zaczynamy oczywiście od jabłoni, gorący temat, zawsze parch nas najbardziej niepokoi. Całe szczęście dalej mamy dosyć duży spokój, infekcje słabe, te, które się pokazały. Myślę, że były dobrze zabezpieczone z uwagi na to, że poprzednie nasze zalecenia w oparciu o Delan i, i Profos, czy Delan i siarkę powinny być w zupełności wystarczające. Zmycia preparatów nie było, ale tutaj muszę oczywiście powiedzieć, że jest to bardzo newralgiczny moment cały czas. Na końcu pokażemy Państwu kilka zdjęć obrazujących problem związany z przyrostem tkanki liściowej. Jeżeli wyobrazimy sobie zamknięty na dzisiaj pąk przy chłodach, dzisiejszy zabieg, a jutro tylko i wyłącznie otwarcie się całego, całej rozety, to łatwo sobie wyobrazić, że z zewnątrz liście wszystkie są dobrze pok-, dobrze pokryte, dobrze chronione, natomiast te części, które były sobą zetknięte, są chronione w sposób żaden, że tak, że tak to nazwę, i dlatego częstotliwość zabiegów powinna być zagęszczona. Nawet co trzy, cztery, nie mówiąc o pięciu dniach, e, zabiegi z taką częstotliwością nie są gwarantem tego, że nie będziemy mieć parcha w sadzie. Każdy w sadzie parcha mieć musi, bo taką mamy naturę, natomiast kwestia tylko tego, ile i czy nam to zagrasza. Jakby w sadzie parcha nie było, to byśmy z nim nie musieli walczyć w roku y, następnym. A tak to o naturę też trzeba dbać, grzyby też nam są w jakiś sposób potrzebne. Ale żeby tak na poważnie troszeczkę, co mamy? Dalej mówię, na tą chwilę Delan, nie sięgamy po inne grupy chemiczne, przydadzą nam się one w późniejszym okresie. Oczywiście jeszcze ciekawym rozwiązaniem na tą chwilę może być antrakol ze względu na, na zawartość cynku w swoim składzie. I to jest dobry czas przed kwitnieniem, żeby zastosować przy tych ochłodzeniach produkt cynkowy, jeżeli chodzi o nawożenie, także produkt borowy, yy, i tutaj możemy to połączyć na przykład w produkcie ProHorti Z N B M G. Jest to, byłoby to bardzo dobre rozwiązanie. Oczywiście jeżeli ktoś już wnosił ze dwa zabiegi w tym roku w oparciu o cynk i bor, no to może zastosować coś innego. Jeżeli możemy mówić o mączniaku, to warto w odmianach wrażliwych na mączniaka dorzucić preparat siarkowy. To jest na pewno dobre rozwiązanie. Jeżeli chodzi o Yy, o te grupy i co wybrać yy, z nawożenia. Grupy nie podlegają dyskusji. Moim zdaniem za wcześnie jeszcze jest na fabany, strobiluryny. Zostajemy przy Delanie. Jeżeli wybrać nawozy, czy, czy korzystać z fosforynów, czy z cynku, boru, to oczywiście jest uzależnione od, od tego, co ostatnio wsypaliście Państwo, czy wlaliście do opryskiwacza. Przed kwitnieniem cynk, bor jest jak najbardziej na miejscu. Następny zabieg bardzo prawdopodobne, że, że wskoczy nam z fosforynem potasu po raz kolejny. Fosforyn jest tutaj niesamowicie istotny z uwagi na to, że przy tym przyroście tkanki, przy tym otwieraniu się, te działania fungicydowe nie zawsze są nam wystarczająco yy, przydatne, a fosforyn wzmaga swego rodzaju odporność roślin na patogena, więc jedno z drugim idzie w parze. Spodziewamy się kilkudniowego ocieplenia, przynajmniej kilkudniowego ocieplenia, ale mam nadzieję, że wegetacja ruszy do przodu. Konieczna będzie lustracja na, na miodówki. Miodówka jest tym szkodnikiem, który bije rekordy, jeżeli chodzi o rozmnażanie. Króliki są mu po prostu yy, żadną konkurencją. Jeżeli mówimy o, o reszcie, o fungicydach, na pewno z uwagi na wrażliwość grusz na zarazę ogniową i na choroby bakteryjne zachęcam do tego, żeby stosować jeszcze produkty miedziowe. Natomiast jeżeli ktoś ma tych grusz stosunkowo niedużo, to oczywiście program można połączyć z tym, co robimy na, na jabłoniach, żeby więcej nie, nie kombinować. Drzewa pestkowe. Czereśnie nam, można powiedzieć, jak, jak widać na, na załączonych zdjęciach, mocno ruszyły do, do przodu. Czas jest oczywiście na kolejne zabiegi w morelach i brzoskwiniach. Tutaj można powiedzieć, że te zabiegi nam się w tej chwili mogą połączyć i jednym opryskiwaczem możemy te kwatery przejechać. Signum Switch, Topsin to są te produkty, które na tym etapie są wskazane, ale pamiętajmy, że są to produkty, które wymagają też odpowiednich temperatur, czyli nie na dzisiaj, a na powiedzmy na za chwilę, jak tylko nam się ociepli. Pamiętajmy, że do tych produktów warto dołożyć stymulator, czy to w oparciu o typowy stymulator, jakim jest Improver, czy to o produkt z algami, jakim jest na przykład Santaura. Tych produktów oczywiście jest więcej, ale te powiedzmy przykładowo rekomenduję. Można je teoretycznie też łączyć. Moje doświadczenia wskazują, że jest to dobre rozwiązanie, natomiast są doradcy, którzy zdecydowanie faworyzują pojedyncze stosowanie tych zabiegów, więc mądrość oczywiście każdy z Państwa sam może wybrać.
Malina. Przy w ogóle roślinach jagodowych, ale zwłaszcza przy malinie, która ma płytki system korzeniowy, zachęcam do tego, żeby wspomóc ją przy tych chłodach. Jak widać na załączonym zdjęciu, przebarwienia czerwone wskazują na przyblokowany na ten moment fosfor, więc Prohorti Extra P, ewentualnie nawet taki zrównoważony Prohorti Total o składzie osiemnaście osiemnaście osiemnaście. Tutaj wydają się być dobrym rozwiązaniem. Możemy to także łączyć z cynkiem po to, żeby wspomóc dodatkowo wrażliwość na chłody. Paniki nie ma. Wskazanie naszych stacji wskazywały, co prawda w środkowej znowu Polsce na większe infekcje. Południe y, też wykazało słabe infekcje, natomiast one były dziewiętnastego w nocy, można powiedzieć, czyli nie, niejako bezpośrednio po naszych zabiegach, jeden, dwa dni po, po zabiegach, więc y, myślę, że żadnych powodów do stresu nie powinno być. Na dzisiaj dziękuję.